Siema, to jest SpaceMapper, a w tym odcinku chciałem wam pokazać, ile piorunowie już biło. Było, ile tam było? 78, a teraz jest... Piorun, piorun, piorun. Mapper. No, było 6, 78, jest 121, czyli gdzieś tak około 50 subskrypcji, albo 40 na pewno subskrypcji było dane. Poza tym lajki. Porównajcie sobie, bo tak czy siak, moi fani są bardzo mi oddani, ale nie chce im się po prostu, no tlenia, no nie chce im się oglądać moich filmów, więc nie dają lajków, w ogóle nie wpadają, ale gdzieś tam są. Więc zobaczcie na przykład, pod dziękuję za 300 subów było 4 lajki, pod tym jak do wszystkich pisałem moich fanów, żeby wbijali na ten film, to jest 42 lajki, no to jest spora różnica. Po prostu fanom moim się nie chce oglądać moich filmów, ale bardzo i tak mnie lubią i nadal mnie subskrybują, no to znaczy, że mnie lubią. Że mam fajne filmy nadal i będą jeszcze lepsze. Wakacje to będą jeszcze lepsze, bo będzie ekipa SpaceMappera. W ogóle jak ktoś chce dołączyć do ekipy, no to wiecie, musicie blisko mnie ogólnie mieszkać, bo to będzie normalnie nie ekipa YouTube'owa, tylko taka jak Friza. I jak ktoś chce dołączyć, to po prostu pisać w komentarzu tam tego i gdzieś tak pisać o jak daleko jesteście od Łodzi, tak mniej więcej jak daleko jesteście od Łodzi. Ja w Łodzi nie mieszkam, ale gdzieś tak mniej więcej blisko Łodzi, godzinka jazdy do Łodzi mam. Albo nie, mam lepszy pomysł, po prostu ile macie kilometrów do Skierniewic, bo około Skierniewic bardzo blisko jest moja miejscowość. No to Skierniewice to takie większe miasto, tam się jedzie, tam jadę tam 20 minut do Skierniewic, więc podajcie, jak daleko jesteście, no ogólnie wakacje będzie z Imperium, nie Imperium, tylko ekipa SpaceMappera z Polaczkiem i jak na razie z Morelkiem 2007 pod inną nazwą Hexi. No i może jeszcze ewentualnie z Pyrotechnik Mapperem, jak zechce. Nie wiem. Spytam się jeszcze niektórych członków mojej armii. Ale ogólnie to tyle, co chciałem powiedzieć. Chyba taki dowód Lordowi Kupsonkowi i Avarsisowi wystarczy. Więc bardzo chciałem wam podziękować za to, że udało nam się tyle mu wbić i sam fakt, że wbił to przez godzinę, wbił przez godzinę, powiem wam właśnie z 50 subów. Przez godzinę z 50 subów wbiło. Więc jest to bardzo dużo. Ciekawe, kto mi pomagał. Sprawdźmy, kto mi...
Dobra, już jestem. Nie chodzi mi, co mi. O, to istotne. No to na pewno moim multikontem nie jest. Tutaj macie potwierdzenie, bo zobaczcie, ile ma subów. Poza tym tutaj subscribe Space Mapper, no to pamiętam go. Kiedyś bił, to jest taki mój już najstarszy fan, co ogólnie mnie ogląda od samego początku, taki maniak. <laughs> O, oczywiście musiał być kumpel Piasta, Grzegorz Mazur też, witam cię serdecznie, Niczy 12 też siema koleżko. Niczy 12 ostatnio poznałem. O, Marcin Wójcik też jest, Mamdliagę.pl też jest, Stanisław Wiśniewski też, o, Karola Nowakowski też jest. O, nawet Anonimowy Ziomek jest, no, Anonimowy Ziomek też prawilny człowiek. No, Piotr Ciśniewski, o, nawet Kargon jest. Jest Wojtek Kowalski, jest Odber. I dużo ludzi wbiło. To ogólnie to chyba tyle, co chciałem powiedzieć, więc do widzenia. A jeszcze chciałem powiedzieć, że coś tam mi się wideo popsuło i mi nie pokazało tych screenów, więc może je po prostu pokażę teraz. Poczekajcie. Tak, nie chcę pokazywać mojego domu. No dawaj, no, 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 jest, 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 jest. Jest oczywiście na drugim Pyrotechnik Mapper i przesłał tutaj dwie fotki od niego jest Pyrotechnik Mapper, o 14 przesłał tutaj lajki przesłał i tutaj suby przesłał, więc, bo nie dograło po prostu mi, więc tylko tak mówię, więc tyle chciałem powiedzieć, więc już koniec tego filmu, do widzenia.